Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Hrabia, a to jest kolejny odcinek z Boom Beach. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić War Factory lvl 45, żeby odblokować Kapitan Everspark. Ja użyję do tego zook, ale można również zrobić to dokładnie tak samo, tylko że tankami. Więc jeżeli wolicie grać nimi i trochę się boicie, że na przykład jakiegoś dymu nie traficie i wam zginie wojsko, to weźcie sobie tanki. Tutaj muszę jeszcze tylko dodać, że mam zboostowane statuetki. Nie boostowałem tego stricte na War Factory, tylko robię mapę, ale na pewno się przyda. Więc jeżeli będziecie atakować, to możecie sobie właśnie zboostować chociaż dwie, Troop Damage i Gunboat, bo Troop Heal do zook tak i tak są bardzo miękkie, nie za dużo im to da. Dobrze, więc zaczniemy. Na początku zniszczę te kanony bombami. Dwie wystarczą. Flara. Dym. I teraz tak. Flara tutaj. I tutaj należy tak zszokować. Przyda się użyć krzyku. Tutaj zbieramy trochę punktów, żeby mieć na szokowanie tego Duncanona i wieżyczek snajperskich. One w większości nie będą sięgać, ale na pewno się przyda je zszokować, żeby ograniczyć straty. Dobrze. Teraz wracamy tutaj i atakujemy wieżyczkę. Znaczy się HQ. Widzicie, tutaj mnie trochę sięga, ale ja sobie to sflaruję. Użyję krzyku, żeby dużo szybciej zbijały. Jeszcze raz. I mamy w bardzo łatwy sposób zrobioną War Factory. Możecie zrobić identycznie, bądź z czołgami. Tak samo niszczycie te kanony 4 i potem tak flarujecie. Tylko więcej punktów pamiętajcie, żeby mieć, bo czołgi kosztują. Wystawienie czołgów kosztuje punkty. No więc tak to z grubsza wygląda. Takie są nagrody. Nie ma w tym nic trudnego. 5 medali dostajemy. Mam nadzieję, że przyda Wam się ten materiał. Tutaj zobaczcie, odblokowałem sobie Kapitan Everspark.
I mam ją już tutaj dostępną. Dobrze. Na razie to ode mnie wszystko. Dzięki za obejrzenie materiału. Cześć.